Wy piszecie swoje postanowienia, a ja odpowiadam, jak możecie wdrożyć w życie swoje postanowienia efektywnie. Pierwsze pytanie. Moim postanowieniem jest ograniczenie bezsensownej konsumpcji. Zapiszcie sobie następujące pytania. Jak długo będę korzystał z tej rzeczy? Jak ważne jest dla mnie posiadanie tej rzeczy lub usługi? Czy ona jest dla mnie niezbędna? Czy nadal chcę kupić tę rzecz lub usługę? Zapamiętaj dobrze te pytania i za każdym razem, jak będziesz chciała coś kupić, zadaj sobie właśnie wszystkie te pytania. Czynność numer dwa. Za każdym razem, gdy chcesz coś kupić, daj sobie na to czas. Wróć do tego po dziesięciu minutach i znowu zadaj sobie te pytania. Ten czas koniecznie wydłużaj. Przykładowo właśnie od tych dziesięciu minut za około dwa tygodnie zwiększ to do piętnastu minut, po kolejnych dwóch tygodniach do dwudziestu minut. Czynność numer trzy. Sprawdzamy ilość tego, jak często sobie odmówiłaś zakupienia czegoś, co jest Tobie po prostu zbędne. Czyli w styczniu, nawet jeżeli to będzie zero, ważne jest to, żeby w lutym, jak będziesz znowu sprawdzała, żeby ta liczba była po prostu większa tych odmówień sobie różnych, różnych rzeczy. Ostatnia taka dosyć ważna rzecz to jest po prostu prowadzenie budżetu domowego i ilości pieniędzy takich zostawionych na zwykły konsumpcjonizm, na który sobie po prostu pozwolisz. Daj znać w komentarzu, czy Ci pomogłam, a na Was czekam z kolejnymi różnymi postanowieniami.